Rondo Kresowiaków. To nowa nazwa ronda przy zbiegu ulic Targowej, Batalionów Chłopskich, Górnej i Chopina. Rada Miejska podjęła w tej sprawie uchwałę już w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku, jednak uroczyste nadanie nazwy odbędzie się we wrześniu dwa tysiące czternastego roku.
Rondo Kresowiaków czci pamięć mieszkańców Kwidzyna pochodzących z Kresów Wschodnich, Wołynia, Wołkowyska, Grodna, Wilna, którzy po drugiej wojnie światowej zamieszkali w naszym mieście i przyczynili się do jego odbudowy i rozwoju. Zwieńczeniem uchwały będzie uroczystość nadania nazwy dla przypomnienia tragicznych losów Kresów Wschodnich i jej mieszkańców podczas i po drugiej wojnie światowej.
Oficjalne nadanie nazwy odbędzie się siedemnastego września podczas obchodów tragicznej rocznicy zdradzieckiej napaści Rosji Sowieckiej na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Uroczystości z udziałem kombatantów i organizacji rozpoczną się o godzinie dziesiątej na skwerze Kombatantów. Stamtąd wyruszą w stronę Ronda Kresowiaków. Obchody zakończą mszą świętą w kwidzyńskiej katedrze.